Piernik z kremem. Piernik z kremem, konfiturą, polewą czekoladową i orzechami to dość szybki w przygotowaniu piernik, idealny na święta, bardzo smaczny, nawet zaraz po upieczeniu, ale i każdego kolejnego dnia, o ile tylko nie zostanie zjedzony. Do przygotowania piernika z kremem potrzebne są następujące składniki. Mąka pszenna, soda oczyszczona, sól, przyprawa do piernika, zmielone goździki, jajka, cukier, masło, miód płynny, konfitura kwaśna. Natomiast do przygotowania kremu potrzebne są budyń śmietankowy, mleko, żółtka, cukier, masło i pomarańcza. Łączymy mąkę z sodą oczyszczoną oraz szczyptą soli. Najlepiej te trzy sypkie składniki przesiać przez przesiewacz do mąki. Następnie dodajemy przyprawę do piernika oraz zmielone goździki i całość mieszamy. Wbijamy jajka, miksujemy je razem z cukrem. Kiedy już cukier się rozpuści, dodamy roztopione, ostudzone masło. Następnie dodajemy też miód i te składniki mieszamy. Wsypujemy sypkie składniki, które wcześniej wymieszaliśmy, ręcznie dokładnie mieszamy na jednolitą, gęstą masę i w momencie, kiedy piekarnik będzie się rozgrzewał, połowę masy wkładamy do lodówki. Kiedy się już rozgrzeje, tę masę wkładamy do wyłożonej papierem do pieczenia formy. Drugą połowę zostawiamy w lodówce na czas pieczenia. I wkładamy do piekarnika rozgrzanego do stu osiemdziesięciu stopni, zmniejszamy na sto sześćdziesiąt i pieczemy dwadzieścia pięć minut. Z pomarańczy należy zetrzeć skórkę wyciągniętą po upieczeniu pierwszego placka. Masę należy tym razem rozwałkować. Ona jest nieco sztywniejsza. A tę masę, w zasadzie ten placek, który upiekliśmy, odstawiamy do wystudzenia.
Drugą połowę masy po wyjęciu z lodówki wkładamy ponownie do piekarnika. Do przygotowania kremu potrzebujemy mleko, które łączymy z budyniem śmietankowym. Dokładnie należy wymieszać te składniki, aby budyń rozpuścił się w mleku. Następnie żółtka miksujemy, dodajemy do nich cukier, nadal miksujemy, aby rozpuścił się ten cukier, możliwie jak najbardziej. Następnie dodajemy tę masę do garnka i przez około dwie minuty gotujemy na lekkim ogniu, aż masa zgęstnieje. Następnie dodajemy do niej mleko. Mleko oczywiście z budyniem. I całość mieszamy. Chwilę gotujemy. Masa zgęstnieje dość solidnie. Kiedy tak się stanie, odstawiamy do wystudzenia. W tym czasie będziemy ucierać masło z otartymi skórkami z pomarańczy. Ucieramy te składniki na jednolitą masę, którą teraz będziemy łączyć z przygotowanym wcześniej budyniem. Dodajemy po łyżeczce budyniu do utartego masła ze skórkami z pomarańczy, cały czas miksując, tak aby powstała jednolita konsystencja. Pierwszy placek kładziemy na dnie formy, smarujemy go konfiturą. Tak jak wspomniałem, najlepiej wybrać kwaśną konfiturę. Smarujemy solidną porcją konfitury całą powierzchnię placka, następnie dajemy masę, nasz krem tytułowy. Również należy ten krem rozsmarować na całej powierzchni placka. Przykrywamy drugą częścią placka, ugniatamy i polewamy solidną porcją polewy czekoladowej. Przepis na polewę znajdziesz na naszym kanale. Poniżej podajemy link do tego przepisu. Jest bardzo prosty. Na koniec dekorujemy piernika orzechami, które można zmiksować blenderem, zblendować albo posiekać nożem. Tak wygląda efekt ciasto. Ten piernik jest rewelacyjny. Życzymy smacznego, zostaw komentarz pod tym filmem, będzie nam bardzo miło. Bądź na bieżąco z najnowszymi przepisami, nie przegap nowych filmów, zasubskrybuj nasz kanał na youtube kropka com łamane przez smaczne przepisy. Zobacz też inne smaczne przepisy. Pozdrawiamy!